Już w najbliższą sobotę, 1 lipca, drogami powiatu sandomierskiego przejedzie Międzynarodowy Wyścig Kolarski Solidarności i Olimpijczyków. Etap rozpocznie się o godzinie 10:30 w Ostrowcu Świętokrzyskim i zgodnie z harmonogramem około godziny 11:30 uczestnicy wjadą do miejscowości Chrapanów, czyli na teren powiatu sandomierskiego. Następnie uczestnicy wyścigu przejadą drogą W777 przez Zawichost i kierować się będą przez Winiarki, Dwikozy i Gierlachów do Sandomierza. W Sandomierzu wyścig przejedzie ulicami Żwirki i Wigury, Węzeł Krakowski, Browarną, Staromiejską, przez Rynek Starego Miasta, ulicą Zamkową, Krakowską, Aleją Jana Pawła II i kierował się będzie w stronę mostu na rzece Wiśle, następnie ulicą Lubelską i w kierunku drogi wojewódzkiej 723 na Tarnobrzeg. W celu zapewnienia bezpieczeństwa wszystkim uczestnikom tego wydarzenia oraz pozostałym kierującym, już na pół godziny przed wjazdem peletonu na teren powiatu sandomierskiego czasowo zostanie zawieszony ruch drogowy. W związku z powyższym apelujemy o ostrożność, cierpliwość, korzystanie z możliwych objazdów oraz bezwzględne wykonywanie wszystkich poleceń policjantów oraz pozostałych służb. Szacujemy, że około godziny 12:30 peleton opuści rejon województwa świętokrzyskiego, a ruch powróci do normy.